Wiele bibliotek i archiwów czy muzeów publikuje w internecie swoje zbiory w wersji cyfrowej, skany albo fotografie, jeżeli to są obiekty muzealne. I bardzo często mamy taką sytuację, że wydaje nam się, że dana fotografia, dany skan jakiegoś starego dokumentu jest na pewno w domenie publicznej, a mimo to administratorzy danej biblioteki cyfrowej czy archiwum cyfrowego opisują go jako utwór, którego prawa autorskie są zastrzeżone. Co w takiej sytuacji możemy zrobić? Moglibyśmy zignorować zupełnie ten zapis, czy to oznaczenie, <clears throat> które wydaje nam się niezgodne z rzeczywistością, ale jeżeli działamy w ramach jakiejś instytucji, czy prowadzimy jakiś projekt edukacyjny i chcemy być bardzo w porządku i mieć wszystko na papierze, tak żeby w razie potrzeby móc pokazać naszą dobrą wolę i chęć rozwiązania tego problemu, możemy skontaktować się z daną biblioteką cyfrową czy z archiwum i powołując się na domenę publiczną, powołując się na standard właściwie, który jest już dominujący wśród europejskich instytucji kultury, że to, co jest z domeny publicznej udostępniane w internecie, wciąż pozostaje w domenie publicznej. Nie można nakładać jakichś ograniczeń w korzystaniu ze zbiorów z domeny publicznej i powołując się na to, możemy prosić o to, aby dana instytucja poprawiła opis albo w jakiś sposób wytłumaczyła się, z jakich powodów ogranicza nam możliwość czy swobodę wykorzystania tych materiałów, które są na stronie udostępniane, a które naszym zdaniem i co do których jesteśmy przeświadczeni, że są już w domenie publicznej.